Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla Was test na żywo, ponieważ bardzo dużo otrzymywałam od Was wiadomości. Ja w ogóle ostatnio dostaję dużo próśb o testy podkładów. Chyba Was naprawdę zaciekawiłam niektórymi propozycjami, które właśnie pojawiły się w mojej kosmetyczce. A to za sprawą też różnych właśnie promocji, które ostatnio były i w Super-Pharm, i w Rossmannie. Zdobyłam zarówno podkłady z serii dermokosmetyków, jak i właśnie produktów drogeryjnych, czyli właśnie z Rossmanna. I podkładem, który między innymi kupiłam, jest Astor Perfect Stay. To jest niby 24 godziny. Ten produkt nam się utrzymuje 24 godziny na twarzy, natomiast w to akurat bym wątpiła, ponieważ chyba żadna z nas nie nosi 24 godziny podkładu na twarzy, ale ja rozumiem, że czasami zdarzają się jakieś naprawdę podbramkowe sytuacje, także chcemy mieć pewniaka, chcemy mieć podkład, który na pewno nam się tyle godzin utrzyma, ale od razu Wam zdradzam, że nie będę go testować 24 godziny, bo chyba bym musiała w nim spać, ale to jest long lasting, także ta formuła powinna nam zastygać na twarzy, także tutaj widzicie już, jak podkład prezentuje się na buzi. Dostałam od Was wiele właśnie próśb odnośnie tego podkładu, ponieważ Wam ostatnio też pokazywałam moją jakby rutynę makijażową, przynajmniej na zdjęciu na Facebooku, i pisałyście mi właśnie i w wiadomościach prywatnych, i właśnie w wiadomościach pod filmikiem, i pod zdjęciem na Facebooku, że chciałybyście zobaczyć test tego podkładu, także jest to jeden z dwóch podkładów, które ja ostatnio kupiłam. Zaraz Wam pokażę jeszcze, którego będę Wam na pewno robiła w przyszłości test. Jeżeli oczywiście chcecie, to dajcie znać w komentarzach. Jest to Rimmel Lasting Finish 25 godzin, także tutaj mamy jakby takie długotrwałe podkłady, które dla Was bym chciała po prostu przetestować, także dajcie znać. Zaraz będziemy przechodzić do nakładania podkładu, będę Wam mówić o różnych rzeczach, które go dotyczą, ale już od razu mówię Wam, że buteleczka mi się strasznie podoba, w ogóle sama idea tego podkładu, ponieważ jest z bazą dodatkowo. Mam tutaj Perfect Skin Primer, także ta skóra powinna wyglądać właśnie zdrowo, ten podkład się powinien utrzymać długo i nie powinien nas właśnie zawieść w takie najważniejsze dni, kiedy chcemy naprawdę postawić na pewny podkład. Także dam Wam znać, czy ten podkład się nadaje do właśnie takiego długiego noszenia, ponieważ ja Wam zrobię podsumowanie oczywiście po 5-6 godzinach, ale ja go też noszę cały dzień, idę z nim do pracy, także on około 10 godzin na mojej skórze jest. Także Wam zrobię w podsumowaniu takie jakby moje refleksje, które jakby zgromadziłam podczas testowania go w ostatnich dniach, tygodniach, bo mam już go chyba 2 tygodnie. Także zobaczymy, jak się ten podkład będzie prezentował na twarzy. Mam nadzieję, że w ogóle test Wam się spodoba. I do zobaczenia oczywiście w teście. No, przechodzimy do aplikacji podkładu. Nałożę sobie półtorej pompki. Jak widzicie, tak się prezentuje kolor, jest dosyć jasny. Myślę, że tutaj mamy odcienie właśnie beżu, troszeczkę przełamane z takim ciepłym kolorem. Różu raczej nie widzę, także jest to bardzo fajny kolor, 100 Ivory, który możecie zakupić, jest to najjaśniejszy kolor. I będę nakładać podkład pędzlem, to jest flat top, taki płaski, ścięty pędzel, który też na razie nie wymaga zwilżania, także zobaczymy, pokryję połowę twarzy podkładem i zobaczymy, jak jak się sprawdzi. Także przechodzimy do nakładania. Jeżeli chodzi o zapach, to bardzo zapachem przypomina właśnie Rimmel Match Perfection. Tak, tak, bardzo, bardzo przypomina zapachem Rimmel Match Perfection i ma bardzo podobny zapach do tego właśnie Rimmela czerwonego, który teraz ostatnio jest promowany. Także jeżeli Wam przypomina chociażby zapachem, to tak, to faktycznie, to tak pachniał właśnie ten podkład w słoiczku Rimmel Match Perfection. Ja go lubiłam, ale nie uważam, że to był jakiś mega świetny podkład, do którego bym wróciła. Pamiętam, że on bardzo robił się pomarańczowy na twarzy, także no nic specjalnego. Ten akurat podkład nie ciemnieje, tak już Wam powiem w międzyczasie. Ten podkład w ogóle nie ciemnieje, bardzo ładnie się sprawuje właśnie zmieszany z innym podkładem, o którym Wam będę mówić niedługo, bo już mnie prosiłyście o testy i w ogóle bardzo byłyście ciekawe podkładu Vichy. Także pierwsza warstwa w ogóle wyrównuje bardzo kolory skóry. Jak widzicie, jest spora różnica, bo tutaj mamy taką gładszą skórę, a tutaj właśnie mamy naturalną, czyli tutaj mam jakieś <laughs> popękane naczynko, jakiś pieg, jakaś właśnie niedoskonałość, także jest dosyć spora różnica. Dołożę jeszcze trochę podkładu. Akurat ten podkład nie zwilżam sobie pędzla, ponieważ ja go nie lubię właśnie nakładanego takim zwilżonym pędzlem, ponieważ mam wrażenie, że wtedy podkład robi smugi, także no nie wiem, wypróbujcie te dwa sposoby i zobaczcie, który jest dla Was lepszy, bo może po prostu czasami u mnie na skórze tak się podkład ślizga, a to też jest też często kwestia pędzla, ale bardzo lubię nakładać właśnie ten podkład pędzlem również Lancôme, w ogóle świetne pędzle. F58, to są bardzo fajne kształty. I teraz właśnie zamówiłam sobie z eBay. eBay? Chyba inaczej się nazywa ta strona, ale już nie pamiętam jak. To właśnie, zresztą będę Wam mówić, bo to będzie prezent gwiazdkowy od mojej babci. Taki zestaw właśnie 12 pędzli sobie kupiłam. Ona chciała mi coś dołożyć do prezentu i stwierdziłam, że teraz jak już więcej właśnie osób umawiam na malowanie, to wtedy brakuje tych pędzli i to jest też główna tutaj jakby główny problem wizażystów, że jednak tych pędzli musi być dużo. No, także tak się prezentuje jedna warstwa. Moim zdaniem jest ok, ja bym tak to już zostawiła. Ale dołożę Wam drugą warstwę, żebyście widziały, jak to wygląda. Dokładam dosłownie pół pompki, ponieważ jeszcze mi zostało na dłoni trochę podkładu. Ale bardzo, bardzo w ogóle ładny, ładny kolor jest beżowy.
Skóra nie jest wysuszona, w ogóle podkład ma dobre krycie moim zdaniem. Nie jest to krycie typu Estée Lauder czy na przykład Vichy Dermablend, ale moim zdaniem takie dla osób, które mają troszeczkę może problematyczną cerę, czy nawet tłustą, czy mieszaną, to ten podkład sprawdzi się super. Moim zdaniem ten podkład jest do wszystkich typów cer. Bardzo ładnie też wygląda pod oczami. Ja wiem, że oczywiście rzadko się poleca w ogóle nakładanie podkładu pod oczami, ale ten jest dosyć lekki. Sam w formule jest dosyć lekki, bardzo przyjemnie pachnie. Tak, ma taki fajny zapach, właśnie tak jak ten Rimmel. I on pozostawia taki właśnie taki glow na skórze. Także no mnie się efekt bardzo podoba, ja go w ogóle bardzo polubiłam. Myślałam, że na początku bardziej polubię ten podkład, ale tego mniej używam, także dajcie znać, czy chcecie test. Także tak się prezentuje podkład po dwóch warstwach. Ja go troszkę rozprowadzę po szyi. No, ale tak właśnie wygląda podkład. No mi się wydaje, że przykrył tutaj niedoskonałości. Ładnie się wtapia skórą, się jeszcze ładniej wtopi w skórę i właśnie zmieszany z na przykład z Vichy takim rozświetlającym będzie super wyglądał. Ja go właśnie solo rzadko używam, a właśnie połączony z Vichy jest po prostu rewelacyjny. No, ale na razie niech się wtopi w skórę, ja zrobię dalszy makijaż, zrobię Wam podsumowanie. I może Wam zrobię właśnie na koniec podsumowanie, ponieważ dzisiaj mam taki dzień wolniejszy, jedziemy na zakupy. A to będziemy też mogli później wrócić i ja sobie nagram szybko jakieś takie podsumowanie, co o tym podkładzie sądzę, jak on się trzyma, będziecie mogły zobaczyć też przy okazji, jak on wygląda po tam, nie wiem, 6 godzinach, ponieważ myślę, że już później nie zrobię Wam, bo jest godzina 11, także już później nawet nie będzie światła, żeby Wam zrobić, a lampy dopiero będą do mnie szły, ponieważ jestem w trakcie zamawiania lamp, także będziecie miały więcej testów, więcej takich testów podsumowujących, także mam nadzieję, że te lampy się Wam, czy mniej Wam się przydadzą. No już widać, że się wtapia, już bardzo taki ładny koloryt przyjmuje naszej skóry, bardzo ładnie właśnie się wtapia z moją skórą, się tak nie odcina za bardzo, można sobie jeszcze ewentualnie przejechać po szyi, ale podkład wygląda, no moim zdaniem bardzo dobrze, także zrobię taki lekki makijaż, żeby tutaj nie podbijać podkładu, żebyście najpierw się skupiły na podkładzie, <laughs> dopiero później na makijażu. No i zaraz Wam się pokażę. No, kochani, makijaż skończony, tak się prezentuje cała buzia z podkładem. Jeżeli chodzi o ten podkład, już go schowałam, słuchajcie, do szafki. No to skóra wygląda naprawdę super, wygląda bardzo naturalnie, kolor jest przede wszystkim bardzo dobrze dobrany. Chciałyśmy kupić chyba odcień ciemniejszy, ale stwierdziłam, że w ogóle zobaczcie, jaką ściemniał na, specjalnie Wam zostawiam, zobaczcie, jaką ściemniał na dłoni. No jest spora różnica, ale zawsze na dłoni ciemnieją bardziej podkłady, także tym się nie przejmujcie. I najpierw trzeba w ogóle spróbować makijażu na twarzy, właśnie nałożyć podkład na buzię, ponieważ na twarzy on tak w ogóle nie ciemnieje, on wygląda bardzo naturalnie, No i w ogóle w połączeniu na przykład z rozświetlaczem, no ta skóra wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie moim zdaniem. Także naprawdę nie musicie się tutaj obawiać, że właśnie podkład ciemnieje. Jeżeli chodzi o właśnie krycie, to ja bym oceniła, że jest to średnie krycie. To naprawdę nie jest bardzo duże krycie, ale powiem Wam, że mnie teraz wystarcza. Czuję się bardzo w tym podkładzie dobrze. On jest taki, no bym powiedziała, że jest taki neutralny, jeżeli chodzi o kolory, ponieważ mamy tutaj domieszkę właśnie beżu. Ja bym tutaj różu nie doszukiwała się, chociaż może minimalny ton różu, ale naprawdę na twarzy go nie widać. Właśnie to jest różnica między dłonią a twarzą, że na twarzy tego różu nie widać. Dajcie w ogóle znać, co sądzicie o tym podkładzie, czy on się odcina, ale mi się wydaje, że jest ok. Zresztą zawsze ta twarz wygląda, jest na pierwszym planie, także naprawdę odrobinę możecie nawet ciemniejszy podkład dawać zawsze na szyję, ponieważ mamy tutaj róż, mamy bronzer, także ta twarz wychodzi nam jakby na pierwszy plan i czasami nam się wydaje, że makijaż jest ciemniejszy, a tak naprawdę to jest to samo, nie odcina się. Ja go przyciągnęłam troszeczkę na szyję, jak widziałyście, ale wydaje mi się, że jest naprawdę w porządku. Także tutaj no, podkład moim zdaniem jest naprawdę godny uwagi. I przede wszystkim ma bardzo fajne opakowanie, ma tutaj bazę, także bardzo długo się powinien utrzymywać i tak faktycznie jest. Ale zobaczycie, czy on rzeczywiście tak ładnie wygląda po iluś tam godzinach. Ja nic nie mówię, bo nie chcę Wam zdradzać oczywiście, jak on będzie się prezentował, ale podkład moim zdaniem wygląda super na twarzy, naprawdę naturalnie. I pokażę Wam, co mam na ustach, ponieważ mam dzisiaj nowość. To jest Isadora. Dostałam tą pomadkę, jak wzięłyście w zakupach od swojej widzki. No przecudowny kolor, przecudowny. On jest taki różowo, taki właśnie nudziakowy. Jeżeli szukacie takiego idealnego nudziaka, to myślę, że Isadora naprawdę powiem Wam, że jest bliska ideałowi, ponieważ i bardzo ładnie nawilża, i te usta wyglądają tak naturalnie, tak delikatnie różowo-beżowo. Także jak na nudziak to jest naprawdę, powiem Wam, że jeden z takich świętych grali, jeżeli chodzi właśnie o nudziaki, także super. Dalej zbrązowiłam oczywiście buzię Kobo. Kiedyś mi pisałyście właśnie, że to konturowanie u mnie się troszeczkę zmieniło. Ja najpierw użyłam na mokro Kobo, a później Kobo, też Kobo, w Matte Bronzing Contouring Powder. To jest teraz moje takie duo, ale ja Wam oczywiście zrobię filmik o konturowaniu twarzy, wyjaśnię Wam, jakie konturowanie do jakiej właśnie, do jakiego kształtu twarzy się nadaje, także wszystko Wam opowiem. A dzisiaj się skupiam tylko na podkładzie, także ja do Was wracam za, myślę, że 6 godzin, nawet nie. Pewnie światło będzie do godziny 16, a my tak akurat zdążymy zrobić zakupy. Później robię obiad, bo dzisiaj mamy małe święto, także zobaczymy. Zobaczymy tutaj, na pewno będziemy mieć bardzo dobry obiad, o, już to widzę, już jestem ciekawa w ogóle, jak to wyjdzie. No, także wracam do Was w takim mini podsumowaniu.
I już na bank tutaj Wam opowiem, jak ten podkład się prezentuje, co o nim sądzę i czemu go przede wszystkim polecam.
Hej, wracam do Was w podsumowaniu.
Także do zobaczenia.
Minęło, słuchajcie, 4 godziny, także już naprawdę zdążyłam, zanim się zrobiło totalnie, totalnie ciemno. Jeszcze mamy dzisiaj taką fajną pogodę, że naprawdę długo się słońce nam utrzymało. Także chciałam Wam zrobić podsumowanie właśnie tego produktu od Astor. To jest Perfect Stay Foundation, Perfect Skin Primer, to znaczy plus Perfect Skin Primer, czyli mamy tutaj dodatkową bazę, dzięki której będzie nam się podkład długo utrzymywał. No i co ja sądzę o tym podkładzie, ponieważ ja już go testowałam troszeczkę wcześniej, to nie jest moje pierwsze wrażenie. I tutaj no dzisiaj byliśmy na zakupach, ja bardzo często śpię w ciągu dnia, także ten podkład naprawdę dużo przetrwał. Jak Wam mówiłam, mieszam go z innym produktem. To jest Vichy Teint Ideal, który się pojawił u mnie niedawno, znaczy niedawno, używam go już od ponad miesiąca, nawet więcej, półtora miesiąca około i naprawdę produkt mi się sprawdza idealnie, także to jest moja idealna jakby mieszanka teraz przynajmniej, gdzie moja skóra jest troszeczkę przesuszona, bardzo, bardzo długo jednak makijaż musi mi się utrzymywać na twarzy, także dodatkowo właśnie fajną opcją jest dodawanie bazy, ponieważ na co dzień myślę, że żadna z Was nie używa bazy, także to się ceni w takich podkładach i są teraz podkłady właśnie modne, takie long lasting, czyli długo utrzymujące się na naszej twarzy, ale jednocześnie one robią nam maskę, one zastygają i też często <laughs> jest trudno poruszać twarzą, ale w tym przypadku tego long lasting się nie czuje na twarzy, to jest taki efekt bardzo fajny moim zdaniem. Także ja jak najbardziej Wam polecam, ponieważ podkład jest godny uwagi i w promocji ja go kupiłam za 25 zł, ponieważ z koleżanką kupiliśmy dwa produkty, a w Rossmannie była właśnie taka ciekawa promocja, drugi produkt gratis, ale myślę, że dlatego Wam zrobiłam wcześniej tą recenzję i też mnie prosiłyście właśnie w komentarzach i wiadomościach prywatnych o ten test, bo myślę, że wiecie równie dobrze jak ja, że niedługo się zbliżają jeszcze inne promocje w Super-Pharm. Myślę, że przed świętami będzie po prostu wysyp tych promocji, a i Hebe nie uraczy nas pewnie tutaj w tym miesiącu grudniu jakąś promocją minus 40%, bo wiem, że jednocześnie często były te promocje, a teraz zauważyłam, że jest tendencja, że Hebe robi troszeczkę później, żebyśmy po prostu miały kolejną dawkę właśnie promocji, żeby to się nie pokrywało, także na pewno wbijajcie po ten podkład i kolor Ivory myślę, że dla wielu, wielu z Was będzie bardzo dobry, ponieważ my Słowianki mamy taki właśnie typ urody o bladej cerze, o właśnie jasnej karnacji i większość z nas wbrew pozorom powinno używać właśnie podkładów z żółcią. Nigdy nie kupujcie różowych podkładów, bo to będzie jeszcze dodatkowa tragedia, jeżeli macie zaczerwienienia. Niwelujemy zawsze właśnie takimi żółciami i beżami nasze podkłady, także moim zdaniem jest to super podkład.
który minimalnie podkreśla suche skórki, jeżeli macie jakieś miejsca takie przesuszone. Ja mam właśnie zawsze ten sam problem i zawsze tam mi to troszeczkę się podkreśla, ale w momencie, kiedy używam jeszcze toników z kwasami, to jeszcze to bardziej potęguje, także dodatkowo zawsze tą kroplę Vichy Teint Ideal używam, a sam sobie jest po prostu, mi się wydaje, że troszeczkę teraz zbyt ciemny, tak o pół tonu mi się wydaje, że mógł być jaśniejszy, także Vichy ma też ten problem z kolorówką, ale jak na Astor to jest dosyć fajny, jasny podkład. No niestety bledziochy nie znajdą tutaj dla siebie, osoby z bladą skórą nie znajdą tutaj dla siebie tego dobrego odcienia, ponieważ wszystkie podkłady jakby mam wrażenie, że zatrzymują się tak przy granicy właśnie tego koloru. To jest jeden z takich najjaśniejszych, także no tutaj produkt ma jedyny minus, że nie ma jeszcze jakiegoś jaśniejszego koloru dla naprawdę bladych osób. Produkt ma dodatkową pompkę, bardzo ładny zapach, produkt w ogóle ładnie wygląda, prezentuje się nawet jeżeli używamy go na klientkach, a chcemy naprawdę taki fajny, naturalny efekt, a nie iść w stronę MAC, gdzie naprawdę zrobimy sobie jakąś taką mocniejszą tapetę, to myślę, że też to jest fajna opcja dla wizażystów, ponieważ produkt jest naprawdę godny polecenia i my również w Makeup Pro używamy produktów drogeryjnych, które się sprawdzają, także warto czasami, także warto szukać również takich perełek właśnie w drogeriach. Ja jestem bardzo z tego produktu zadowolona, dajcie znać, co o nim sądzicie, ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych testach, także na pewno będzie niedługo Vichy, a co dalej zobaczymy, może właśnie Rimmel Lasting Finish, także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmikach, hej!